Cześć, witam wszystkich. W dzisiejszym odcinku będą czynności może trochę przedszkolne, tylko zamiast plasteliny wykorzystamy inne substancje do formowania, ale mam nadzieję, że odcinek tak czy inaczej będzie ciekawy, może trochę nietypowy. No zresztą w sumie już raz tutaj przygotowywanie elementów do odlewania pokazywałem, więc teraz może samo odlewanie pominę, no ale pokażę, jak przygotowałem dodatkowe elementy do Mi siedemnaście i mam nadzieję, że okaże się to dla Was przydatne. No to cóż, jak zwykle bardzo serdecznie zapraszam na ten odcinek. Równo sześć lat od momentu, jak pojawił się tutaj odcinek numer jeden, ale o tym w zakończeniu może będzie trochę więcej. Tym razem na początku trochę rysowania zaznaczyłem sobie taki ogólny kształt tego, właściwie to nie wiem jak to nazwać, pojemnika, torby, pokrowca, w którym znajduje się w oryginale ta napełniana poduszka powietrzna mająca utrzymać śmigłowiec na wodzie. No i tutaj jeszcze przygotowałem te boczne, znajdujące się z przodu pod kokpitem i zacząłem to z green stuffu lepić, używając tego, co akurat miałem pod ręką, czyli czonków pędzli i tak dalej. No i potem odciąłem ten narożnik i odłożyłem to do wyschnięcia. Podobnie wykonałem tutaj tą boczną poduszkę, poduszkę, właściwie jej pokrowiec. Tutaj, jak widzicie, też zaplanowałem to sobie w ten sposób, że przygotowałem rysunek, oczywiście nie bezpośrednio na modelu, bo mógłbym tego nie dać rady później oderwać. No i w ten sposób to wykonałem, a tutaj jeszcze widzicie, odciąłem plastik na dwa takie pojemniki, obiekty pod śmigłowcem.
które też odpowiednio oszlifowałem i potem skleiłem je w jedną całość. Jeszcze między nie wkleiłem taką plastikową nitkę z plastrukta. No i właściwie, właściwie to było na tyle, jeśli chodzi o ten element. Jeszcze trochę obróbki i możemy przejść do dalszych czynności. Przygotowałem sobie formę. Tutaj, jak widzicie, przykleiłem wszystkie elementy do jej dna. Bez kostek wlewowych stwierdziłem, że skoro to taka prosta forma ma być, no to nie są one potrzebne. Po prostu obrobię te detale później dokładnie. Oczywiście założenie było takie, żeby te detale były tutaj spodnią częścią, znaczy tą, która będzie mniej widoczna właśnie do dołu, tak żeby w trakcie odlewania były tą częścią do góry, bo jak wiecie, formę przygotowuje się do góry nogami. No i tutaj skleiłem wszystko klejem cyjanoakrylowym. Gdy klej wysechł, naniosłem rozdzielacz, dość obficie, jak widać. No i potem mogłem napełnić formę. Miałem jeszcze jakiś taki stary silikon, resztę właściwie, więc tu jak widzicie dość spektakularnie połączyłem ją z przyspieszaczem.
Tym dwudziestoczterogodzinnym i jak widać udało się uzyskać odpowiednią masę i konsystencję. Odparowałem ją, znaczy odparowałem, odpowietrzyłem na wolnym powietrzu, po prostu chwilę poczekałem. No i tutaj właśnie widzicie, jak wlewam ją do formy. To już jest sama końcówka. Musiałem rzeczywiście bardzo się postarać, żeby wystarczyło mi silikonu, no ale na szczęście udało się to i było go tyle, ile potrzeba, więc, że tak powiem, nie było problemu. I tutaj jeszcze trochę dolałem. Warto tutaj zwrócić uwagę na odpowietrzenie. Jak widać, w tym wolniejszym silikonie nawet nie potrzeba używać do tego maszyn przy takich prostych odlewach. Wystarczy po prostu poczekać, sam silikon po prostu się odpowietrzy. Widać tutaj właśnie bańki powietrza, które, które się unoszą i ulatują, że tak powiem, z roztworu, <laughs> no roztworu, czy jak tam zwał. No i właściwie na podstawie mojego doświadczenia mogę powiedzieć, że jest to wystarczające. No i jak tutaj widać już przy rozmontowaniu formy, to po prostu jest tyle, jeśli chodzi o przygotowanie takiego czegoś w miarę prostego. Nie trzeba tutaj jakichś super starań do tego dokładać. No i teraz jeszcze dwa zdjęcia tego, co przygotowałem. I oczywiście, tak jak to zwykle jest, czy też bywa, potem będzie moje podsumowanie odcinka.
No i to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że w kolejnym odcinku uda się pomalować Mi siedemnaście, Mi osiem M T V. Tak ten śmigłowiec się nazywa formalnie. Więc cóż, już teraz oczywiście bardzo serdecznie Was zapraszam. No i cóż, bardzo, bardzo Wam dziękuję za te sześć lat. Za to, że tyle wytrzymaliście ze mną. Mam nadzieję, że jeszcze wytrzymacie ze mną przynajmniej jakiś czas. Nie planuję wprawdzie kończyć działalności na kanale. Mam pewne plany co do niego, na przykład zrobić taką serię, powiedzmy, która by powiedzmy się nazywała tam jakoś, nie wiem, poza skalą albo jakoś inaczej i pokazywała jakieś inne moje aktywności, bardziej, że tak powiem, vlogowo, choć pewnie jakoś wiążące się i tutaj z tym, co pokazuję na kanale, na przykład jakieś teksty bardziej historyczne, czy coś opisującego jakieś właśnie zdarzenia z przeszłości, może jakiś na przykład walkaround, albo właśnie na przykład pokazanie jakiegoś historycznego miejsca. No nie wiem, nie wiem, co to będzie jeszcze dokładnie i nie wiem, czy się to w ogóle uda zrobić, no ale bądźmy dobrej myśli w tych trudnych czasach. No to cóż, bardzo Wam dziękuję raz jeszcze. Dziękuję za to, że tu jesteście przez te sześć lat. Dziękuję Wam za wszystkie lajki, łapki w górę, kciuki w górę, wszystkie subskrypcje, wszystkie komentarze, za wszelką pomoc i za wszelkie wsparcie. Dzięki, trzymajcie się. Cześć!